W poprzednim odcinku powiedziałem, że nie mam pojęcia, jak może wyglądać ten odcinek. I tak pomyślałem, że po prostu zrobię krótki odcinek z długim dystansem, brak widoków zastępując no chociażby takimi widokami. Mnie nazwano Przemek Leśnicki, ten kanał nazwałem Reminiscencje z podróży i zapraszam Cię na podróż po płaskim. Opuszczałem Calgary, no, w którym trochę mi zeszło. Musiałem odwiedzić kilka sklepów rowerowych, aby znaleźć najtańszy łańcuch, no, który musiałem wymienić. No, poza tym szukałem opon. No, tak pomyślałem, że mogą się przydać, no ale nie znalazłem, więc pojechałem dalej. Droga była bardzo płaska, było bardzo wietrznie. Przecinała droga, ta, którą widzisz, okoliczne pola, no o wielkim, wielkim areale. Kierowałem się na północ, przeciąłem Edmonton, z którym nie mam żadnego zdjęcia. Aha, jedyne zdjęcie, które zrobiłem, już Ci pokazuję. Jedną z nocy spędziłem przy jeziorze i w moim oczom ukazało się coś takiego. Ale kiedy przejdę do tego materiału, jestem Ci winien kilka, a może kilkanaście słów wyjaśnienia. Zdjęcia, które widzisz, zostały zrobione w miejscowości Athabasca. Kiedy dojechałem do Athabasca, od 2-3 dni przed osiągnięciem tej miejscowości otaczał mnie smog. Bardzo dużo okazało się na północy i na północnym zachodzie Athabaski rozkwitło, tak to chyba można nazwać, takich dzikich pożarów lasu. I wiatr wiejący z północy przywiał w moją stronę bardzo dużo dymu. W miejscowości tej zacząłem rozglądać się za zmianą środka transportu. Moim pierwszym pomysłem było wyruszenie na północny zachód, ale tam były pożary i mnóstwo dymu i pozamykane drogi. Natomiast zobaczyłem, że Athabasca River jestem w stanie ominąć te pożary i ten dym. Zacząłem rozglądać się w Odwiedzając bibliotekę, sklepy, spędzając czas w parku, a ze względu na mój dosyć nietypowy wygląd, no tak samo, <laughs> no mój rower też jest duży. Powiem tak, do czego zmierzam? A zwracam na siebie pewnego rodzaju uwagę. Kilku ludzi zaczęło się mnie pytać, co dalej. Kiedy opowiadałem im swój plan, kiwali głową. Natomiast na kolejny dzień poznałem wspaniałe małżeństwo. Elaine i Arno. Ludzie, którzy gdy usłyszeli mój pomysł na dalszą część mojej wycieczki, stwierdzili, że no, jestem szalony, ale że mój pomysł, moja idea ma szansę powodzenia. Ofiarowali mi 15,5 stopowe kano, a 3 wiosła, kilka kamizelek ratunkowych. Kamizelki ratunkowe po to, że owinąłem tymi kamizelkami bagaż, który był ciężki i nie pływa. I owinąłem rower. I w ten sposób wyposażony, znaczy to jeszcze nie wszystko. Z Athabasca, z tej miejscowości, było 400 km, miałem 400 km do miejsca zwodowania łódki. Dlaczego nie w Athabasca, od razu na Athabasca River? Dlatego, że pomiędzy Athabasca a Fort McMurray są tak zwane rapids. Bardzo strome, bardzo rwące. No praktycznie mnóstwo osób, znaczy mnóstwo osób się wywaliło w tamtym miejscu, a kilka osób zginęło. Nieważne. Zawieźli mi tą łódkę z Athabasca 400 kilometrów do Fort McMurray, gdy ja wcześniej przebyłem tą drogę na rowerze. W McMurray spotkaliśmy się ponownie. Tam też rozkręciłem rower. No, rozebrałem go w tym sensie, żeby go ułożyć w kano. I z McMurray już za pomocą kano ruszyłem na północ.
You will be on YouTube.
W tym odcinku pokazałem Ci ponad 900 km. Znaczy no, pokazałem. To więcej było w tym odcinku mojego gadania niż pokazywania. No ale ponad 900 km z Calgary na północ przez Edmonton, a przez Athabasca do Fort McMurray. Tam, gdzie zmieniłem, znaczy tam, gdzie zapakowałem rower na canoe i popłynąłem. Kolejny odcinek będzie odcinkiem takim no wioślarskim, a na canoe będę poruszał się Athabasca River i poprzez Athabasca Lake w kierunku Wielkiego Jeziora Niewolniczego, Great Slave Lake. Zatem cóż, do zobaczenia w innym miejscu i w innych okolicznościach. Cześć!